Cześć, nazywam się Kuba Gzela, jestem filmowcem oraz operatorem drona. Swoją przygodę z filmowaniem rozpocząłem w dwa tysiące dziewiątym roku i od tamtej pory wyprodukowałem już ponad czterysta filmów, których emisje miały miejsce w internecie, kinach oraz telewizji. Przed kamerą preferuję ludzi, natomiast jeśli chodzi o krajobrazy, uwielbiam je nagrywać z drona. Podróżowanie jest nieodłączną częścią mojej pracy. Pracy, która w dziewięćdziesięciu procentach składa się z filmowania w terenie. Dlatego dron daje mi niesamowitą możliwość tworzenia ujęć, których nigdy nie byłem w stanie zrealizować. Tak naprawdę mój rok składa się z dwóch sezonów, letniego oraz zimowego. W sezonie letnim skupiam się głównie na rowerach, natomiast w sezonie zimowym na nartach. Żeby rozpocząć swoją przygodę z dronem, polecam miejsca daleko od cywilizacji, daleko od zabudowań. Pozwoli nam to ograniczyć stres, a my będziemy w stanie skupić się w stu procentach na wykonywaniu lotów. Lotów, które powinny być niskie, dokładne i precyzyjne. To dolot do obiektu z szerokiego planu oraz ładne wykończenie lub równoległe loty do obiektu, czyli podążanie za samochodem, podążanie za rowerzystą, lot niski, równoległy oraz śledzenie go. Są to ciężkie ujęcia do wykonania, natomiast robią niesamowite wrażenie.